Cześć, witajcie, z tej strony JeyJeyManiac, a to jest kolejny odcinek serii World of Tanks. Tym razem już znajdujemy się już na normalnym serwerze. Dzisiaj pogramy sobie już trochę już normalnymi czołgami, normalnym w wykonaniu. No dzisiaj sobie pogramy sobie Luwem i T34, żeby trochę zarobić pieniążków. To już zaczynamy bitwę. Południowe wybrzeże, dziesiątkami nas rzuciło, można zarobić, można nie zarobić, ale wszystko jedno. Trochę dużo tych dziesiątek, ale powinniśmy dać sobie radę, jeżeli odpowiednio dobrze zagramy i mądrze. 25 sekund do bitwy. Tak widzimy, obok mamy T34, E-setkę, Jaga E100, kolejnego Luwa, E5, no tam arty. No i dobra, zobaczmy, jak oni się rozjadą. Jadę z Luwem. Dwóch złego na jednego. Luwe sobie pojechał sobie na skróty. O, to jest 110-3. Kolejny czołg, którego mam w planach. Ale na razie robię sobie Jaga E100. Gdzie już jestem już na etapie Ferdinanda, jednakże bez najlepszego działa. No ale jeszcze te 10,5 też sobie jeszcze daje radę. Dobra, wbijamy się tutaj się w miasto. Będziemy strzelać pod odsłoną domków. Uuu, już arta bije.
Kurde, już mnie ktoś namieszył. Luwek inny? Rykoszet? No pewno wprost to już jest dla mnie już jest dziwne. Widzę, że T34 stoi w złym miejscu. Łatwy łup dla arty. Ja się przejadę sobie. Resetuszka. Myk. Kurde, niech nasza arta trochę popracuje. Mamy przecież 4 arty. Dobra, załadujemy zwykłe, jeżeli chcę zarobić ja na tej bitwie. No i dobra. Kolejna, pierwsza dyszka już im spadła. Nam też już jedna już spadła, no niestety. Teacher. Albo teacher. <laughs> Poświetlę go. Sam się odsłonił. O, domek sobie zniszczyliśmy, mamy 5, to teraz luwa na celowniku. Bo tego się nie spodziewał. Cześć, luf. Może on tam jeszcze jest, spróbuję tam strzelić. O, piątka sobie zjechała, Patton, dobra, dobra. Fuck, kasetka jedzie do mnie. No Arta, zabij go, zabijcie go. Czego nie będę non stop go gąskował chyba, co? No, jest i luwek. No co jest? Czemu te pociski nie wchodzą? Czy oni go nie widzą? O fuck, setka idzie na mnie wprost.
Ty mi działo żeś popsuł? Dosyć sobie twój weak point. Żebym go nawet nie mógł spód przebić, no ludzie. <laughs> Już się wspomnę, ale dobra, przeżyję to. Czy dowódcę możesz leczyć? Spieprzaj. Trzeba jechać, trzeba jechać, ludzie. Ruszyć się, ruszać się. Co Great Defense? Nie moja wina. Wystarczająco miałem problemów, bo tutaj miałem setkę. A, miałem dowódcę uleczyć. Dobra, gdzie jest jeszcze Jaggi? Jest to. Jest i Jaggi. No dawaj te 34. O Jezu, on też już jest na wykończeniu. Niemiło. Nie wiem, czy ja w ogóle coś tutaj sobie zespotuję. Wolę nie ryzykować, ale dobra. Nie, dobra, ryzyk fizyk, trzeba jechać. Trzeba pomóc drużynie, żeby oni wygrali tą bitwę, a nie zginęli. Czemu ja mam jeszcze Goltamo zamontowane? Ładujemy zwykłe. No jedzie Jack. Dobrze, Luwę zniszczony, jedziemy dalej. Dobra, ale gdzie jest reszta art ich? 4 arty jeszcze mają. Jedna się znalazła.
Uuu, amorak jeszcze. Wolę tutaj chwilę poczekać, żeby zginąć głupio. Wow, wow. Zostań tu. Jest jedna arta. Dosyć długo ta bitwa trwa. Wygląda to, że to jest duża mapa. Kurde, żeby nic tam tu jest lewej nie wyjechało. No w końcu będą musieli wyjechać. No i dobra, zwycięstwo. Dosyć mało kasy zarobiliśmy. Tu nas tutaj zaprasza. A. Kiedy indziej. Mało kasy zarobiliśmy. Myślałem, że więcej uda nam się. No, jednak trochę poszło na złoto. Dawno już nie grałem, miałem kilka dni przerwy. No i trochę wyszedłem z sprawy. No a tak jak mówiłem, T34 polecimy trochę, żeby zarobić kasy. O, i bezdroża. No po prostu to już jest śmieszne. Człowiek chce zarobić. Nie, nie mogą mu dać, bo muszą go na dychę wyjebać.
Dobra, tylko żebym mógł do mojego miejsca ukochanego dojechać. Czyli tutaj. Wieżyczkę wystawiam i napieprzam. Nieraz tam potrafiłem przetrwać całą bitwę. Bo jednak to dziadostwo ma bardzo mocną wieżę. Kurde, przepychają się. Jedźcie, jedźcie. <laughs> Już się wyzywają. O, kolega T30. Mocna wieża, słaby kadłub. Standard. Ty, koleś, ale tak to nie powinieneś tam stawać. Puścisz mnie czy nie? No weź mnie wpuść, kościół. Posuń się trochę, co? Lepsze mam działo. No, może jednak nie. Dobra. Posuń się trochę, co? No, daj mi tutaj wjechać. Gościu, odsuń się. No, daj mi tu wjechać. No, dziękuję. No, ja tutaj stoję. To jest moje miejsce i koniec. Ja tu bronię standardowo. Jezu, ile ich tam się koci. No. Dobra, jedzie stąd piździec. Uuu, jara się. Już się nie jara.
Dobra, co my tutaj stoimy? What the fuck? No nie wiem, jakiś dzisiaj mam niedobry dzień. No muszę sobie radzić, nawet tak. Nic już nie powiem na temat tego dzisiejszego dnia. No nareszcie coś przebiję. Ej, ej, a tam GW Tiger to co? Bym się nie dziwił, gdybym mu w dupę zaraz pieprznął. Ajajajaj. No się dziwię, że naprawdę ten IS-7 jeszcze żyje. No powinien zginąć. U, tylko pociski słychać jak lecą.
Re-engage.
<laughs> No no. No mogłeś mi zostawić chociaż.
No i chociaż na tej bitwie coś zarobiliśmy. Na szczegółowy 43 tysiące. No i dobra, jeszcze polecimy sobie jedną bitewkę. Dobra, co tutaj oni chcą? Nie, dobra, nieważne. Dobra, polecimy jeszcze sobie jedną bitewkę T18. Zobaczymy, czy jeszcze nadal sprawuje się tak jak kiedyś przed prowadzeniem czołgów brytyjskich. Ty, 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 ty. Kopalnie. Gdzie bym tu pojechał? Dobra, standardowo pojadę nas sobie na górkę. No, dumna T18. Sprawuj się tak jak kiedyś. O fuck, ta jedynka. Szybko, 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 na górkę, na górkę, na górkę, na górkę. Dobra, jest. Jesteśmy już na górce. I teraz chodźcie tutaj do mnie. <laughs> No czemu zawsze oni myślą, że mnie przebiją. No to widzę, że pojechał na samobójcę, dobra. Hej, no chodź tu. Kurde. W tył zwrot.
Niech tu tylko podjadą. Dobra. O, widzę, że tam są koledzy. Fuck, za mocno, za mocno, za mocno. No i dobra, już mamy trzech. No jeszcze tutaj, o, to jeszcze jest Kursius. Cruise. A jak zwał, tak zwał. Co mnie tam od dupy mieleje? Następny. Dobra, zjeżdżamy, nie ma co. Ja was tak wytroluję. Aj, aj, nie, nie, nie. Mogłem stać na tej górce pieprzonej. Aj. No ale 4 czołgi ubite. Z tego da radę nawet więcej. Najwięcej ubiłem z niego jak na razie tylko 8. No ale zawsze coś. No i dobra, i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.